Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Ja jestem Chlebek, a to jest najbardziej polski ASMR, jaki na pewno dzisiaj zobaczycie. Będzie w nim mukbang z mielonymi, degustacja napoju ekipy oraz przegląd nowości z Biedronki. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Wiewiórki, wiewiórki i bobry, bobry. Dzień dobry. Na samym wstępie chciałabym pochwalić się tutaj koszulką Dumni z pochodzenia, która już jest trochę sprana, ale w ramach mojego dumnego pochodzenia tutaj z Sosnowca to ją mam i dzielnie noszę na wszelkie ważne wyjazdy i wystąpienia. Także nie mogło jej dzisiaj na tym polskim ASMR-ze zabraknąć. I drugim ważnym punktem dzisiaj jest ten oto obiad, który sama przyrządziłam i są to kotleciki mielone w liczbie 3, ziemniaczki koniecznie z koperkiem oraz mizeria, czyli taki klasyczny polski obiadek. Ja wiem, że teoretycznie klasyczniej mogło być z kotletem schabowym, ale i tutaj nie odsłójcie mnie teraz, ale ja nie lubię schabowych. Mielone też niezbyt lubię, ale pomyślałam, że nie jadłam już, ale mi śliniawki wracają, nie jadłam mielonych już chyba z 2 lata i pomyślałam, że specjalnie dla Was dzisiaj zrobię i je skonsumujemy. Żeby nie było nudno, odłożę sobie tutaj te milaczki. Do tych milaczków mam przygotowany napój ekipy o smaku truskawkowym. Dostałam go od mojego brata już dawno. Sama bym raczej nie kupiła, ale wiecie, za darmo to uczciwa cena, więc skoro go dostałam, to pomyślałam, że go zdegustujemy. Piłam już ten żółty napój, bo dostałam od niego 2, ale ten żółty <laughs> był bardzo, bardzo słodki i nawet nie jestem w stanie powiedzieć, jakiego był smaku, ponieważ był tak słodki, że jak wypiłam, to dostałam jakiegoś skurczu twarzy i myślałam, że mam wylew. Także liczę, że ten truskawkowy będzie trochę mniej zabójczy. Dodatkowo mam jeszcze przygotowane gazetki. Są to świeżutkie gazetki z Biedronki, Aldika i Kauflanda. Wszystkie są ważne do przyszłej środy, czyli 4 maja, więc przejrzymy sobie razem, zobaczymy, na co warto zwrócić uwagę, bo wydaje mi się, że gazetki i promki oraz cebulactwo to taka polska sprawa.
I nie zrozumcie mnie źle, ja jestem naczelnym cebularzem, uwielbiam promki, przeglądam gazetki, sklepy spożywcze to mój drugi dom. Także mam tutaj wprawę, 10 lat doświadczenia w gotowaniu i przeglądaniu gazetek, więc jesteście w dobrych rękach. Ale najpierw zacznijmy od konsumowania obiadu, bo to jest tak naprawdę mój obiad. Jeszcze nic nie jadłam, bo czekałam do tego nagrywania. I tak, o, może tutaj wam dam. Tak, to są kotleciki mielone. Już wam je pokażę. O proszę. Nie wiem, czy tu je będzie widać, ale są to kotleciki mielone z żółtym serem. Takie robię. Jedyne co... Oj, trochę mi ten widelec tu hałasuje. Jedyne co jest minusem, to fakt, że zapomniałam, i tu znowu przepraszam, nie odsubujcie mnie teraz, dodać cebuli do mielonych, bo zawsze daję cebulę. Spróbujmy, czy są dobre. Dobre. Sama robiłam, to muszą być dobre. Ja robię mielone z dużą ilością bułki w środku, tam tak naprawdę jest pół na pół. Bułka i mięso. Jest to mięso oczywiście wieprzowe. Ja kupuję zwykle wieprzowe z szynki wieprzowej, jak już kupuję, bo od około 2 lat nie jem praktycznie mięsa. To nie tak, że jestem wege, bo widzicie, że opierdzielam mielone, aż mi się uszy trzęsą, ale zwykle nie mam po prostu ochoty na mięso, wolę warzywa. Na przykład w zupełności mogłabym zjeść same takie ziemniaczki z mizerią i też byłoby spoczko, ale no, jak mamy mięsko, ja wezmę jeszcze kawałek tego mięska, powiem wam, dawno nie jadłam. Widać, że nie mogłabym być wecze. W ogóle, fun fact. Jeszcze kiedyś, powiedzmy 6 lat temu, jak miałam swój epizod kariery jako streamer na Twitchu, bo streamowałam, ale nie byłam baseniarą, tylko wiecie, gry streamowałam. To wtedy moi fani bardzo prosili o to, abym zjadła kiedyś kotlety mielone na wizji. Także jeśli teraz mnie oglądacie, wasze marzenia się spełniły. Bardzo dobre mielaczki. Przełożę sobie je tutaj. Przejrzymy gazetki. Przygotowałam sobie marker i te zakreślałki.
Aby móc zaznaczać w gazetkach interesujące rzeczy. Zacznijmy może klasycznie od Biedronki. Mamy tu gazetkę z Biedronki od czwartku do środy, czyli bardzo aktualną. I będę sobie tutaj szamać z boczku te mielone i przeglądać gazetkę. Dobre. To jest gazetka na majówkę, ale postaram się opublikować ten filmik w niedzielę, więc jeszcze będzie aktualna. Tu widziałam już, nie wiem, czy widzieliście tą promocję, 12 plus 12 gratis w Biedrze. Nie wiem, czy to jest oferta obowiązuje. Tu widzę, że są dwie gwiazdki, więc może nie wiem, gdzie są wytłumaczone. A, oferta tylko 29.04. No to już nieaktualne, bo jak ja byłam po te gazetki, to była właśnie ta promocja majówkowa, że 12 piw i 12 gratis. I dużo osób z tego korzystało. No dobra, zobaczymy, co jest dalej. O, tu nawet jest duża ta oferta. Czas na dzień grilla. Codziennie i to właśnie było 12 piw, 12 gratis. Wiem, że dużo osób skorzystało. To też była oferta tylko 29. To jest dzisiaj sobotnia, to ją też przewińmy. Tutaj mamy ofertę z 2 maja, czyli z poniedziałku. Przy zakupie innych produktów za 29 zł z kartą Moja Biedronka kilogram karkówki 11 zł, więc jak planujecie grilla, dobra cena na karkówkę, ale to jest karkówka już pewnie przyprawiana. Ja wolę przyprawiać sama. Co tu mamy dalej? Kiełbasa. Kiełbasa śląska. Też kup 2, zapłać mniej. Z kartą Biedronki 5,50 za kiełbasę, całkiem w porządku. Tak samo widzę sosy, więc całkiem dobra, powiem wam, oferta. Jeżeli chodzi o tą majówkę i grillowanie, jak macie na wtorek zaplanowanego jakiegoś grillka, to możecie sobie podejść do Biedry, bo widzę i kiełbasa, i karkówka będzie taniej, i sosiki. Nawet kolka. Widzę 50 lat w Polsce już jest kolka, o kurczę. To długo.
I tutaj mamy przy zakupie czteropaku za butelkę wychodzi 5 zł. Pamiętacie, ile kosztowała cola przed tym wzrostem cen? Tych, wiecie, podatkiem cukrowym. Ja nie pamiętam, bo nie piję, ale chyba coś koło 3 zł była taka butelka. Wie ktoś, może w komentarzach dać nam znać. Co tu jeszcze mamy? Do mycia ząbów. No ja będę musiała po tych mielaczach umyć ząbki jak nic. Co tutaj mamy? Płyny do płukania, kapsułki do prania. O, tu mamy kapsułki, niby promocja do prania, patrzcie. 74 grosze za kapsułkę, ale to nie jest dobra cena. Ja kupuję kapsułki do prania firmowe, różne te Persil i tak dalej, w okolicach 50 groszy, więc są lepsze promocje. Ale jabłuszka, dobre ceny, złoty 39 to jest, jak teraz ostatnio były w Lidlu promocje, to były po złote 80 i to mi się wydawało dobrze, a tutaj mamy złoty 39, pewnie wyprzedają jeszcze zeszłoroczne. Co tu mamy dalej? Winogrona taniej, to nie jest dobra cena. Pomidory papryczkowe, ale to nie jest dobra cena. Kiwi 79 groszy powiedzmy. O, rzodkiewka. Rzodkiewka za 99 groszy to jest dobra cena, pod warunkiem, że rzodkiewka będzie ładna. Pomidory malinowe. Nie wiem, ja powiem wam, nie lubię pomidorów. Po prostu nigdy nie lubiałem. Więc ciężko mi powiedzieć. Mięsko. Mięso mielone z łopatki wieprzowej. A kup 3, zapłać mniej. A normalnie ile kosztuje? 8,99. No to powiedzmy, z łopatki jest spoko. Mielone drobiowe jest spoko. Jeżeli kiedyś nie jedliście, to polecam sobie spróbować mielone z kurczaka. Tylko ono jest takie jak pasztet miękkie. Strasznie ciężko się z niego lepi kotlety. Bo to tak jakbyście lepili z pasztetu. Ja miałam straszny problem, bo kiedyś próbowałam właśnie kotlety mielone zrobić z tego mielonego z kurczaka i no było ciężko. Widzę już na grilla. Bardzo dużo jest opcji tych takich rybnych, wegetariańskich, znaczy wegetariańskich, wiadomo, że ryby nie są wege. Ale dla tych, którzy preferują jednak ryby zamiast takiego standardowego mięsa, ja nie jestem fanem takich rzeczy. Nie powiem wam, jak ceny ryb, czy są dobre, bo się nie znam. Pieczywko.
To wszystko jest takie śmieciowe pieczywko, więc je sobie ominiemy. O, warzywka. I co tu mamy? Papryka trzy kolory. O, i patrzcie, papryka trzy kolory. 8,56. Ale za kilogram wychodzi, tu małym druczkiem jest 17 zł 12 groszy, co jest bardzo dużo, bo papryka zwykle utrzymuje się w cenie tak ostatnio 14-15 zł, ale można za kilo znaleźć za właśnie 8 zł, czyli o połowę taniej niż tutaj nam sprzedają, więc tego na pewno nie polecam kupować. Co tu jeszcze mamy? Szparagi i bakłażan to nie wiem. Pomidory, znośna cena, ale nic super. Tutaj mamy już takie gotowe rzeczy na grilla i mamy szaszłyk z indyka. O, indyka to ja nie lubię. Lubię te, o, ten boczek rolowany. To polecam, jak nigdy nie próbowaliście, to na grillka. To jest dobre, to nie jest jakieś super tanie, bo za kilogram mamy chyba 33 zł, 30 groszy. Ale to lubię, to polecam. Polędwiczki z kurczaka to już tak mniej. Co tu mamy jeszcze? Lubię te takie zestawy grillowe. Takie wiecie, że są różne rzeczy po trochu. To jest całkiem spoko. Ale cenowo nie wiem, bo to są rzeczy sezonowe i zwykle ich nie kupuję. Co tu mamy? Ile rodzaj kiełbas, mój Boże, kaszanki, kiełbaski szaszłykowe. Aż mnie zachciało się milacza mojego zjeść. Ale duży kawałek mam, będę zaraz go mielić 500 lat. Muszę go przekroić. Dobra. Mam nadzieję, że też sobie coś do jedzenia wzięliście i opierdalacie. O, przepraszam. <laughs> Opierdzielacie ze mną. Tutaj ważna rzecz, bo zauważyłam. Zobaczcie te kiełbaski białe z boczniakami. W życiu tego nie kupujcie. Paskudne to jest, powaga. Kupiłam to, bo lubię białe kiełbaski na grilla. I to było paskudne. W życiu tego nie polecam. Jak nic. O, ale to z tej firmy, z tej Madej Wróbel. Oni mają zwykle dobre kiełbasy, więc co tu jest krupniok śląski, czyli kaszana. Więc tego bym nie kupiła, ale jak coś z tej firmy jest i jest takiego jak lubicie, czyli jakaś śląska, to polecam. Tu mamy wege kiszka ziemniaczana z gruntu dobre. Powiem wam, z dodatkiem cebulki prażonej. To może być dobre. To ja sobie to wezmę i Innym kolorem. Tak zaznaczę, że to bym chciała. Jak będę przyglądać gazetkę, to będę wiedzieć, że to jest do zobaczenia, bo tu jest też kiszka ziemniaczana, taka mięsna z boczkiem. I kiedyś się na nią czaiłam, ale trochę się boję, że to będzie niedobre. Jak ktoś to kiedyś już próbował, to może mi dać znać w komentarzach, czy to jest warte w ogóle tego. Co tu jeszcze mamy? Wege. Te wege kiełbaski mi nie smakują. Te serki halloumi za to tutaj mamy cały, cały dział z serkami halloumi. One są całkiem spoko, polecam wam sobie spróbować, jeżeli gdzieś dorwiecie. Nie muszą być te z Biedry, bo one są różnych. A tutaj są fety, to tu są te halloumi. O, to są te serki halloumi, one wyglądają tak. One są całkiem spoko na patelni, ja nawet w lodówce jeden takowy mam. Co tu mamy? Oliwy. O, proszę. Tu są oliwy z oliwek. I to nie jest dobra cena, bo one są za litr 34 zł, a w Lidlach potrafią być za 16 zł za litr bardzo dobrej jakości, więc na przykład tego nie polecam. Dalej. Sosiki. O, te sosiki są spoko. Bratu je kiedyś kupiłam i były ok na grillka. Te są wszystkie super. Te Heinza, czosnkowy, mniam. Tych nie próbowałam. Tych też nie próbowałam. Ale z Heinza, oj, ten ketchup to jest mój ulubiony ketchup ostatnio. Ten jem cały czas. A tych nie pamiętam, czy próbowałam. O, a to... Widzicie, jak ja się potrafię zaekscytować gazetką. To w ogóle jest mega. To są baked beansy. Nie wiem, czy kiedyś jedliście. Ja mieszkałam w Anglii 4 lata i tam baked beansy to taki na porządku dziennym. I nauczyłam się tam to jeść i mianowicie jak na przykład o, mam taki obiadek jak dzisiaj, czyli mielaczek i ziemniaczki, albo nawet właśnie jajeczko sadzone, to wtedy zamiast mizerii można sobie na ciepło takie fasoleczkę podgrzać i miodzio to jest. Ja bardzo lubię, nawet z samymi ziemniakami. Poczekajcie, zjem kawałek. Jak mieszkałam w Anglii, muszę przełknąć mielonego, to pracowałam w Anglii w kawiarni i tam Też jedzenie i między innymi mieliśmy taki specjalny piec na duże ziemniaki. One były takie jebutne, wiecie, jak moje dwie pięści, taki duży ziemniak, nie? I te ziemniaki nam się robiły od rana, wkładałyśmy je rano do tego pieca i w południe przychodzili klienci i takiego ziemniaka się wyjmowało do opakowania, przecinało na pół, on się tak rozpadał i na środek dawało się starty cheddar i wlewało właśnie gorącą tą fasolkę. To było takie danie. Można było tego ziemniaka też zjeść z czym innym, z mięsem albo z czymś, ale bardzo popularnością cieszył się właśnie z cheddarem i baked beansami. I ja bardzo coś takiego lubię. Także to polecam spróbować z tych Heinzów. Heinzy są ogólnie drogie. Ja kupuję zwykle w Kauflandzie chyba te fasolki takie no name. Ale te Heinzy, jak ktoś chce się wykosztować, są spoko. Najbardziej lubię z Heinza klasyczne albo taki miks pięciu chyba różnych, bo tu widzę są chili, barbecue i jakieś bogate w proteiny. A, five beans, tak? O, to five beans. To polecam. Nawet to mam w półce w domu teraz, bo zawsze mam jakieś takie baked beansy zapasowe. Co my tu mamy jeszcze? O, ciekawe, takie nie widziałam. Musztardy z kamisa, z curry, z chili i z suszonymi pomidorkami. Bardzo ciekawe. U mnie musztarda schodzi tylko miodowa, więc nie wiem, ale jakbym miała brać, to bym chyba tą suszone albo tą curry, bo ja pikantne to średnio. Tu mamy przyprawy do ceny. Nie znam. Tu mamy jakieś gotowe mięsa. Te pakietki są spoko, podejrzewam, że większość z Was takie pakietki zna. To są te do piekarnika, ale ja robię je na patelni. Można też w mikrofali. Na opakowaniu nie jest napisane, że można, ale ja Wam mówię, że można. Jest to legalne. I wychodzi. Nie takie dobre jak w piekarniku, ale wychodzi. Ryż kalafiorowy. To jest ciekawe, powiem Wam. Nie wiem, do czego taki ryż kalafiorowy można by używać, ale może zwrócę na to uwagę. Tu mamy czas na wspieranie małych producentów. No, powiem Wam, tutaj te... Ktoś robi drifty pod domem. Te cukierki rozpuszczalne, super kwaśne lambada. To patrząc na opakowanie, no to nie dziwisz, że są małą firmą. Słonecznik turecki. Całkiem, całkiem antruty. O, nie wiem, czy jedliście kiedyś antruty. Jak chodziłam do podstawówki, to było popularne. Fajna sprawa. Trochę drogie. Pamiętam, że antruty w sklepiku szkolnym kosztowały 99 groszy, ale wtedy chyba wszystko było tańsze. Wata cukrowa, ale to Domu. Raczej syf jakiś jest. Co tu mamy jeszcze? O, to jest firma dostępna tylko na Śląsku chyba. Polecam, jak ktoś jest ze Śląska, to sobie na nią zwrócić uwagę. W szczególności mają pyszny chrzan i musztardę i tego typu rzeczy, ale makaron też od nich czasem kupuję. To jest ośmiojajeczny. Do rosołu taka ciekawostka, podobno najlepszy jest ten z przepiórczych jaj. Ale ja nie widzę różnicy, więc nie wiem. Co tu mamy jeszcze? Strasznie mi się odbija. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak bardzo mi się odbija po tym jedzeniu, bo ogólnie jak szeptam, to dużo powietrza łykam. A co dopiero jak jeszcze jem. Weźmy sobie trochę tego mielacza. A jeszcze w brzuchu mi burczy, to za dodatkowe dźwięki. O proszę, sławetne pączki ekipy. Słyszałam, że ich skład nie jest taki tragiczny, jakby można było wnioskować po tym czymś. I że tutaj o jest ta informacja, że kupując 12 dostajesz autograf ekipy na kartonie. Nie sprawdzałam, bo mi się nie chciało, ale wie ktoś może, czy te autografy są w sensie ręcznie pisane, czy to jest nadrukowane na karton. I w ogóle, czy jedliście te donaty, bo ja jak na nie patrzę, to jest mi tak niedobrze, bo ja po prostu nie lubię słodkiego za bardzo. Wyglądają dziwnie. Z pozostałych słodkich, o proszę, patrzcie. Mamy tutaj korsarze, ale nie draże, tak jak powinno być, tylko kanapki. Nie jadłam tego. To jest ciekawe, tylko drogie. To są te takie duże pianki marshmallows, które możemy nabijać na patyk nad ogniskiem i smażyć. Mam takie też od brata, dostałam od niego i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się je usmażyć. Co tu jest jeszcze? O, to jest bardzo dobre. Ta Nutella and Co właśnie z paluszkami. Super sprawa, tylko drogie, ale dobre. Co tu jeszcze mamy? O, mamy energetyki z Wiedźmina. Nie piłam, nie piję energetyków, bo są za słodkie, ale dla fanów na pewno gratka. Tu mamy piwa. O, to piwo lubię, to tutaj.
Tą małą łomżę. Ona jest dobra. Aczkolwiek ja nie piję raczej piwa, to tak wiecie, przy ognisku, przy kiełbasce. Tu są kosmetyki, to tam pierdzielić. Kogo tam by interesowały kosmetyki, czy zmywanie. Ja wszystko zmywam ręcznie, nie posiadam zmywarki. I tu mamy jakieś okazje i kwiaty. I tak się prezentuje gazetka Biedronki. Na jej zakończenie otwórzmy sobie napój ekipy, napój o smaku truskawkowym. No nie wiem. Mam do tego coś, co udaje słomkę. Abominacja po prostu jakaś z papieru, ale no, trzeba być ekologicznym, pamiętajcie o tym. Co? Ale pachnie chemią. I to nie jest tak, że hejtuję ekipę, żeby była jasność. Są mi kompletnie obojętni. Ale no, to wygląda jak straszny ulep. No jest to ulep. Jest to straszny ulep. Znowu będę miała pewnie skurcz twarzy po tym. No nie wiem. Zaraz mi się jeszcze słomka roztopi pewnie, słyszycie jak... Słyszycie, jakie dźwięki wydaje. Nie polecam. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Był taki dość spontan, więc nie wiem, co na ten temat sądzicie. Mam nadzieję, że było dziś spokojniej niż zwykle. Może ktoś się ululał, przyglądając gazetki, a może ktoś dowiedział się czegoś interesującego o cenach produktów spożywczych. A ja teraz sobie spokojnie dokończę swój obiadek. Napój ekipy prawdopodobnie niestety wyleję szybko. I to było na tyle. Dajcie mi znać, jeżeli w komentarzach, jeżeli wiecie o jakichś promocjach, które będą się niedługo działy. Może komuś pomoże się coś ciekawego kupić w sklepach spożywczych, bo czemu by nie? A ja się na dzisiaj z wami żegnam, także do następnego.